Hasło tegorocznego 9. Ogólnopolskiego Forum Inicjatyw Pozarządowych to Jesteśmy tu i teraz. Tu i teraz, czyli w Polsce po wyborach 15 października, które zmieniły pejzaż polityczny i otworzyły wielkie nadzieje dla szerokich rzesz społeczeństwa i dla organizacji obywatelskich, które przecież przez ostatnie 8 lat mocno angażowały się w walkę o praworządność, o to, byśmy w końcu otworzyła się możliwość przywracania praworządności i to, by organizacje obywatelskie mogły działać, realizując swoją misję. Jak bardzo to jest potrzebne, przekonaliśmy się w czasie największych kryzysów, takich jak pandemia czy wybuch wojny w Ukrainie, kiedy bez zaangażowania organizacji i samoorganizującego się społeczeństwa obywatelskiego nie dalibyśmy rady odpowiedzieć na te wyzwania. To forum podsumowuje to doświadczenie i też próbuje wyznaczyć kierunki rozmowy, dialogu z władzą publiczną. Miejmy nadzieję, że jak najszybciej przyniesie to rezultaty.